Cześć! Przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem, w którym pokażę Wam e, trzy, może nawet cztery e, prace, które wykonałam e, w ostatnim czasie. E, I myślę, że bez zbędnego gadania przejdę do pokazywania Wam tych prac. Pierwszą rzeczą jest takie pudełeczko na zdjęcia. Jest to opakowanie na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Jest ono wykonane z papieru kraftowego. Otwiera się tutaj na magnes. W środku nie jest jakoś mocno wyklejane, ale to było akurat zamierzone. A na wierzchu ma taką bardziej dekorację w trzy D. Tutaj mamy kwiatka, wstążkę i elementy do wycięcia z kolekcji. I pracę wykonałam z kolekcji Paper Heaven. Tutaj mam już ją tak mocno pociętą, natomiast jest to kolekcja Złote Sny. Pokazywałam ją Wam już kiedyś na kanale, jak robiłam, jak ją kupiłam dokładniej i podlinkuję Wam tutaj pewnie ten film w opisie. I to jest właśnie kolekcja Złote Sny, czyli motyw złota, zieleni. O, tutaj mam nawet okładkę, więc może tak Wam pokażę. I tutaj akurat wykorzystywałam głównie takie pozostałości, które mi zostały z arkuszy. Nie chciałam specjalnie marnować na te rzeczy nowych arkuszy, tylko wykorzystywałam właśnie te takie ścinki i myślę, że bardzo fajnie mi to wyszło, jak na produkt ze ścinek. I z tyłu jest oczywiście obklejona tak, także papierem z kolekcji oraz taką, ma tutaj takie złote podbicie z papieru złotego lustrzanego, więc to byłaby pierwsza praca z kolekcji Paper Heaven Złote Sny. Kolejną rzeczą, którą wykonałam ostatnio, to jest druga, <laughs> jeżeli chodzi o najnowsze rzeczy, to będzie takie opakowanie na kartę podarunkową. I zostało one wykonane z kolekcji Sunny Village od Scrap Boys, więc coś zupełnie innego, zupełnie inna tematyka. Nakleiłam tutaj jeszcze element z kolekcji P trzynaście Truly Yours, taki do wycięcia. Może wyjmę Wam tą kartę. Tutaj spokojnie wsuwa się właśnie karta podarunkowa. Tutaj te elementy są na takich kosteczkach naklejone w trzy D. I z tyłu jest taka delikatna dekoracja. Natomiast starałam się, żeby to, to opakowanie było raczej niezbyt wymyślne, ale jednak takie ładne i po prostu dekoracyjne, żeby sobie można było zostawić to też na pamiątkę. Więc to byłaby druga propozycja, jeżeli chodzi o pracę, które można wykonać w dość szybki sposób i właściwie to można wykonać nawet ze ścinek papieru, które nam zostały. Więc naprawdę bardzo fajnie. Wystarczy mieć kilka elementów dekoracyjnych, właśnie kilka takich nie za dużych kawałeczków i już można zrobić bardzo fajne opakowanie na kartę podarunkową. I następna praca prezentuje się na razie tak, może niezbyt spektakularnie, natomiast zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądała po otwarciu.
Tutaj właśnie w ten sposób. Jest to taki pop up box, czyli tutaj mamy elementy w trzy D, tu widać od góry. Wydaje mi się, że ta praca wyszła dość ładnie, estetycznie. Tutaj jeszcze oczywiście zmieści się miejsce, będzie miejsce na życzenia na przykład dla osoby, dla której będzie przeznaczona ta kartka, ten box. I tą pracę wykonałam z kolekcji P trzynaście Stitched with Love. Tutaj jest ta kolekcja i też chciałabym właśnie wspomnieć Wam o jeszcze jednej rzeczy, bo jak tutaj możecie zobaczyć, te kartki są przyklejone na jeszcze fioletowym takim tle a la drewno i chodzi mi właśnie o ten element. To jest dokładnie coś, co dostałam w gratisie od P trzynaście w moim ostatnim zamówieniu z Fussycat i to jest takie opakowanie na kolekcję. W środku, może pokażę Wam po prostu zamiast opowiadać. I w środku jest prezentacja kolekcji, to jest akurat kolekcja Four Seasons Spring. Dwa lata temu wyszła ta kolekcja i z tyłu jest takie właśnie tło. Ono nie jest co prawda w gramaturze takiego typowego papieru, ono jest troszeczkę cieńsze, natomiast w takim przypadku jak tutaj, no to nie potrzebowaliśmy jednak już tego grubego papieru. Wystarczył taki właśnie element, który bardzo fajnie skomponował mi się z tą kolekcją, ponieważ tu mamy fiolet, no i tutaj na tych kwiatuszkach troszkę też się go przewija, więc fajnie było właśnie podbić i wydaje mi się, że wyszło to bardzo fajnie, więc to byłaby trzecia praca z kolekcji, którą chciałabym Wam pokazać. I ostatnią już pracę, którą chciałabym Wam dzisiaj pokazać, będzie taki mały albumik, album z przeznaczeniem na prezent z okazji chrzcin dla maleństwa. I wykonałam go, nagrałam go już wcześniej, więc wstawiam Wam po prostu nagranie z tego produktu, z tej pracy, więc może się troszeczkę różnić światło, ale mam nadzieję, że nadal będzie fajnie widoczne. Ale tutaj Wam powiem, z czego korzystałam do wykonania tej pracy i używałam do tego kolekcji od Mintay Paper Tiny Miracle oraz tutaj już troszeczkę pociętej kolekcji Baby Joy od P trzynaście. I już pokazuję Wam dokładnie, jak prezentowała się wykonana przeze mnie praca. Chciałabym Wam pokazać dzisiaj e, pracę, a raczej mały albumik, który wykonałam z okazji chrztu córeczki mojej przyjaciółki. E, albumik jest dość prosty, e, taki właśnie miał być e, w zamyśle i on ma pomieścić zdjęcia właśnie z ceremonii chrztu, czyli jest tutaj nie jakoś bardzo dużo miejsca, ale mam nadzieję, że tak wystarczająco. I jest to albumik, który na okładce ma taki shaker, shaker chmurkę z dekoracjami z kolekcji Baby Joy oraz um, Tiny Miracle. I tutaj jest tekturka, wydaje mi się, że z Adasiowe, tak mi się zdaje, ale postaram się Wam podlinkować na dole, o ile jeszcze znajdę linka. I tutaj jest on jeszcze ozdobiony takimi odstającymi elementami, takimi błyszczącymi. I jest to mój pierwszy albumik harmonijkowy, więc ym, bardzo fajnie mi się go robiło i myślę, że więcej takich będzie się u mnie pojawiać. Wspomnę trochę o okładce, ponieważ y, obiłam ją tutaj y, tekturą introligatorską oraz płótnem beżowym y, kłaczek.
I otwieramy go tutaj w ten sposób. Tutaj jest miejsce na przykład na wypisanie kilku słów, właśnie jako e, taka forma kartki może połączonej z albumem. Tutaj jest miejsce, żeby umieścić zdjęcie, to jest do podniesienia, więc można sobie tutaj wsunąć pod spód. Tu również jest miejsce na zdjęcie. Miejsca są na zdjęcia dziewięć na trzynaście. I tutaj, jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego, raczej powycinane takie elementy powklejane na mniej dekoracyjne strony oraz bardziej dekoracyjne. I tutaj zdjęcia się spokojnie mieszczą. I z drugiej strony wygląda on w ten sposób. I tutaj połączyłam, jak widzicie, dwie kolekcje, czyli Baby Joy od P trzynaście oraz Tiny Miracle od Mintay Papers. Bardzo ładnie one się razem prezentują. Myślę, że jeżeli chodzi o taką, taki drobny upominek, ale właśnie pamiątkowy, to jest to coś fajnego i myślę ciekawego i bardzo szybkiego, jeżeli chodzi o wykonanie. I to byłyby już wszystkie prace, które chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że mimo tego, że często nagrywam dla Was, dla Was haule zakupowe oraz właśnie to, co kupiłam, to, co mi się, to, co wychodzi jako nowości, to mimo wszystko tworzę z tych produktów. Więc mam nadzieję, że tutaj akurat zobaczycie dowód, że faktycznie coś z tego powstaje. Oczywiście mam w głowie jeszcze wiele innych prac, które chciałabym stworzyć w najbliższej przyszłości, więc będę Was tutaj na bieżąco informować o tym, co udało mi się następnego stworzyć. A tym razem tutaj już się z Wami żegnam. Oczywiście, jeżeli podobał Wam się ten film, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, do zostawienia łapek w górę i my słyszymy się następnym razem. Pa!